Banki boją się kolejnych pozwów frankowiczów za kredyty sprzed lat i w tym zakresie mają pewien chytry plan, jak zatrzymać tę rosnącą falę. W jaki sposób chcą zatrzymać działania frankowiczów i czy mimo kontrowersji ten pomysł mógłby wyjść frankowiczom na dobre. Pojawiły się nowe pytania do T S U E dotyczące przedawnienia roszczeń banków. Sąd Okręgowy w Warszawie pyta Trybunał, w jaki sposób liczyć moment początkowy terminu przedawnienia. Czy T S U E przyjmie podobną koncepcję jak Sąd Najwyższy w uchwale frankowej, czy jednak termin będzie liczony znacznie szybciej, na przykład od momentu wypłaty kredytu. Potrzeba ustawy, która będzie chronić większość, a nie tylko najgłośniejszych. Tak twierdzi adwokat Ryszard Kalisz, były minister i szef kancelarii prezydenta. Dlaczego jego zdaniem ustawa frankowa nie uzdrowi sytuacji w sądach i jakie ma swoje pomysły na rozwiązanie problemu frankowego? Banki nie rezygnują ze swoich roszczeń i wciąż wysyłają wezwania do zapłaty. Pomimo faktu, iż uznają, że umowa jest ważna, żądają od frankowiczów zwrotu kapitału. Jak najlepiej odpowiedzieć na taką korespondencję z banku i czy można lekceważyć takie pismo pomimo faktu, że jest pozorne? Witam Państwa na kanale Votum Finance Help. Ja nazywam się Paweł Wójcik i jak w każdy poniedziałek między godziną dziewiątą a dziesiątą spieszę do Państwa z najnowszymi informacjami dotyczącymi kredytobiorców, a w szczególności frankowiczów. Jak zwykle mamy sporo tematów do omówienia i skomentowania. Nie zwlekajmy zatem, zaczynamy. Nasze dzisiejsze spotkanie zaczynamy od tematu, z którym od jakiegoś czasu, przyznam się Państwu szczerze, mam pewien problem. Analizuję go pod różnymi względami, wszystkie za i przeciw, natomiast cały czas wydaje mi się, że mam więcej pytań niż odpowiedzi. Z kolei z drugiej strony liczę również na Państwa aktywność podczas dzisiejszego odcinka, bo w którymś momencie zadam Państwu konkretne pytanie i być może Państwo będą w stanie mi pomóc, dzieląc się między innymi swoimi doświadczeniami. A temat, od którego będziemy dzisiaj startować, dotyczy kredytów spłaconych. W ostatnim tygodniu pojawiła się informacja, że banki boją się coraz bardziej fali pozwów związanych z kredytami spłaconymi. I w tym zakresie chciałyby ograniczyć prawa frankowiczów. Banki wpadły na chytry plan, żeby podobnie jak ma to miejsce w przypadku sankcji kredytu darmowego, wskazać jeden ściśle określony termin, w jakim frankowicze mogliby dochodzić swoich roszczeń po całkowitej spłacie kredytu. Oczywiście, jak tylko pojawiły się te rewelacje, miałem w zamyśle, że banki po raz kolejny starają się wykorzystać swoją pozycję dominującą. Jednak z drugiej strony, im bardziej zacząłem się nad tym zastanawiać, to uznałem, że być może właśnie tego potrzebują kredytobiorcy, którzy całkowicie spłacili już swój kredyt. Ponieważ biorąc pod uwagę dane Biura Informacji Kredytowej, na dzień dzisiejszy ponad czterysta tysięcy takich kredytów zostało już spłaconych. A jednak w sądach, mimo że ta statystyka przybywa, to nadal nie wszyscy frankowicze decydują się na to, żeby kwestionować te wadliwe umowy. Jeśli chodzi o konkretne statystyki, to w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wszystkie nowe sprawy przyjęte przez grupę kapitałową Votum opiewały na trzydzieści osiem procent spraw właśnie dotyczących kredytów spłaconych. Jeśli chodzi o mBank to tutaj statystyki są jeszcze lepsze, ponieważ jak wskazali przedstawiciele tego banku, w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ponad połowa nowych pozwów dotyczyła właśnie kredytów spłaconych. Oczywiście jeśli spojrzymy sobie na te konkretne statystyki, to one cieszą, bo ta świadomość kredytobiorców frankowych rośnie i coraz więcej osób w takiej sytuacji decyduje się na dochodzenie swoich roszczeń. Ale tutaj, drodzy Państwo, wracamy do problemu, z którym ja się osobiście mierzę. Bo ja naprawdę nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego większość kredytobiorców pozostających w takiej sytuacji nie decyduje się na to, żeby zawalczyć o swoje prawa i o swoje pieniądze. I tutaj widzę dwie ewentualności. Pierwsza z nich dotyczy tego, że być może ci frankowicze jeszcze nigdy nie słyszeli o tym, że takie prawa im przysługują. Druga z kolei wiedzą o tym, że takie prawa im przysługują i mogą coś zrobić ze swoim spłaconym kredytem, ale mają jakieś swoje obiekcje czy wymówki, żeby tych czynności nie podejmować. Z mojego doświadczenia wynika, że tacy frankowicze mają pięć głównych obiekcji, że to postępowanie jest nieopłacalne, drogie, czasochłonne, długotrwałe i uciążliwe. I teraz na przykładzie naszej działalności, czyli Votum Finance Help, chciałbym zmierzyć się z tymi wymówkami. Po pierwsze, to postępowanie dotyczące kredytów spłaconych nie jest nieopłacalne, ponieważ jeśli weźmiemy pod uwagę, że banki oddały już frankowiczom ponad trzydzieści dwa miliardy złotych, to przekładając to na pojedynczą sprawę, do zwrotu mają frankowicze od stu pięćdziesięciu do nawet stu dziewięćdziesięciu tysięcy złotych. Druga kwestia, czy to postępowanie jest rzeczywiście kosztowne? W Votum Finance Help nasza oferta zaczyna się od kwoty czterystu złotych i w ramach tej opłaty gwarantujemy klientowi przeprowadzenie całego postępowania przedsądowego i sądowego. Mało tego, nasze gwarancje obejmują również pokrycie kosztów sądowych w momencie skierowania tej sprawy na drogę sądową. Trzecia z kolei wymówka dotyczy czasochłonności. No drodzy Państwo, nie oszukujmy się, żaden z nas nie cierpi dzisiaj na nadmiar czasu, raczej mamy problemy z jego brakiem. Natomiast skierowanie sprawy do sądu wiąże się z tym, że Państwo udzielają nam swojego pełnomocnictwa, a my w ramach tego załatwiamy za Państwa wszystkie formalności. I te formalności dotyczą również złożenia wniosku do banku, żeby uzyskać umowę kredytową i inne potrzebne zaświadczenia. Czwarta wymówka może dotyczyć długotrwałości takiego postępowania. Oczywiście sprawy frankowe mają swoją dynamikę, ale jak pokazywaliśmy w ostatnim odcinku, wyraźnie przyspieszyły w sądach okręgowych. Poza tym musimy pamiętać o jeszcze jednej rzeczy. Frankowiczom w trakcie procesu sądowego należą się odsetki ustawowe za opóźnienie, więc jeśli wracamy do pierwszej wymówki dotyczącej opłacalności postępowania, to również odsetki przysługujące frankowiczom wpływają na tą opłacalność. I piąta obiekcja dotycząca tego, czy jeśli zaczniemy swoje postępowanie z bankiem, to nie będzie on nam robił problemu z innymi produktami. Drodzy Państwo, nasze doświadczenie polegające na obsłudze ponad pięćdziesięciu tysięcy spraw frankowych pokazuje, że banki w żaden sposób nie robią kredytobiorcom pod górkę. Bankowość od samego początku polega ponieważ na tym, żeby zawierać kolejne produkty finansowe i na tym najzwyczajniej zarabiać. Dlatego intencją banku nie jest to, żeby Państwo robić pod górkę z bikiem czy z kolejnymi kredytami, bo i tak wiedzą, że na tym zarobią. I tu, drodzy Państwo, przychodzi ten moment, kiedy to ja proszę Państwa o pomoc. Być może część z Was znajduje się w takiej sytuacji, że ma już kredyt spłacony i dochodzi swoich roszczeń w sądzie, więc będę zobowiązany, jeśli Państwo podzielą się swoimi doświadczeniami, dlaczego to właśnie Państwo zdecydowali się na drogę sądową. A może mają Państwo pomysły, dlaczego inni kredytobiorcy jeszcze tego nie zrobili. Bo z mojej perspektywy, drodzy Państwo, wygląda to trochę tak, jak w sytuacji, w której pożyczylibyśmy jakieś środki pieniężne członkowi naszej rodziny. I póki nasze relacje są bliskie i wszystko jest w porządku, no to nie prosimy, żeby ten zwrot nastąpił. Ale w którymś momencie być może ta relacja ulega rozluźnieniu, ktoś wyprowadza się na drugi koniec świata i w takiej sytuacji mówimy: ok, ta relacja się zakończyła, to ja zapominam o tym długu, bo na przykład pożyczyłem mu dwieście tysięcy złotych. No drodzy Państwo, w naturalnych warunkach nikt nie zdecyduje się na taki brak działania. Będziemy dążyć do tego, żeby jednak odzyskać te swoje pieniądze. I trochę w ten sposób zachowują się frankowicze ze spłaconym kredytem. Doskonale wiedzą, że bank posiada ich środki i swobodnie nimi dysponuje, a jednak z jakiejś przyczyny nic z tym nie robią. Zostawiamy na chwilę temat kredytów spłaconej i nowej fali pozwów, która z tym się wiąże, a zajmiemy się teraz innym, palącym tematem dla banków, dotyczącym konkretnie przedawnienia ich roszczeń. W tym zakresie w ubiegłym tygodniu zostały skierowane kolejne pytania Sądu Okręgowego w Warszawie do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. I w tym zakresie, jak zwykle w roli głównej wystąpił sędzia Michał Maj. Jeśli chodzi o szczegóły tej konkretnej sprawy, to dotyczy ona kredytu frankowego udzielonego w dwa tysiące szóstym roku na trzydzieści lat przez Raiffeisen Bank Polska, obecnie Raiffeisen International A G. W tej konkretnej sprawie kredytobiorca zdecydował się na pozwanie banku w dwa tysiące dwudziestym roku i uzyskał taki korzystny wyrok w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jednocześnie w tym samym roku bank zdecydował się na pozwanie go o zwrot udzielonego kapitału i sprawa trafiła również do Sądu Okręgowego w Warszawie, jednak w odpowiedzi na pozew pełnomocnik banku wskazał, że roszczenie banku uległo przedawnieniu. Pomimo faktu, że sędzia prowadzący sprawy w pewnym sensie zakwestionował metodologię liczenia tego terminu przez powoda, to jednak zdecydował się na skierowanie pytań do T S U E. Dlaczego zatem sąd uznał, że nie doszło do uchybienia terminu przedawnienia? Ponieważ wskazał, że sam pozew frankowicza został wysłany we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku, jednak jego doręczenie do banku nastąpiło dopiero w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czyli można przyjąć, że dopiero od tego momentu bank dowiedział się, że kredytobiorca kwestionuje jego umowę. W tym zakresie sędzia Michał Maj przypomniał, że licząc trzyletni termin przedawnienia, Bank mógł pozwać frankowicza o kapitał do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i w tej sprawie to nastąpiło. Nie ulega wątpliwości, że przyjmując tę koncepcję, sędzia Maj miał na myśli uchwałę Sądu Najwyższego z dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w której Sąd Najwyższy wskazał, że termin przedawnienia roszczeń banków powinien być liczony dzień po od momentu, w którym kredytobiorca zakwestionował warunki umowy. I zresztą sędzia skomentował to w uzasadnieniu tych pytań do T S U E. Ta wykładnia wydaje się być w zgodzie z zasadami proporcjonalności, pewności prawa i prawa do sądu, gdyż umożliwia bankowi skuteczne dochodzenie swoich roszczeń, natomiast radykalne skrócenie terminu przedawnienia roszczenia dla banku mogłoby naruszać te zasady. Te pytania pozostają o tyle ciekawe, że do tej pory Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej nie wypowiadał się wprost na temat przedawnienia. Oczywiście w swoich wyrokach wskazywał, że ten termin dla banków nie powinien być liczony od specjalnego oświadczenia składanego przez frankowiczów, ale również od uprawomocnienia się wyroku. Natomiast Trybunał nie wypowiedział się o terminie początkowym. I być może tą drogą, którą poszedł pełnomocnik frankowiczów, może uznać, że ten termin powinien być liczony od wypłaty kredytu, choć szczerze wątpię, że taka koncepcja się przyjmie, ale z drugiej strony bardzo ciekawe wydaje się koncepcja związana z tym, że ten termin powinien być liczony od momentu, w którym klauzule banku zostały wpisane do rejestru klauzul niedozwolonych. Kolejnym tematem naszego dzisiejszego odcinka pozostaje ustawa frankowa. Z formalnego punktu widzenia trwają obecnie prace nad modyfikacją tego projektu, które są poprzedzone wszystkimi stanowiskami, które trafiły do Ministerstwa Sprawiedliwości i pewnie niebawem doczekamy się prac w komisjach sejmowych. Natomiast zanim to nastąpi, trafiają w mediach kolejne informacje i komentarze osób, które zakładam, że na co dzień być może nie zajmują się sprawami frankowymi, ale jak to w Polsce bywa, mają wiele do powiedzenia na ten temat. Taką osobą jest adwokat Ryszard Kalisz, który zakładam nie trzeba Państwu przedstawiać, bo był kiedyś ministrem spraw wewnętrznych i administracji, a także szefem Kancelarii Prezydenta. Z racji tego, że pan Ryszard Kalisz słynie raczej z kwiecistego języka i widać to również na tym komentarzu w Gazecie Prawnej, to pozwolą Państwo, że kilka takich szczególnych kwestii chciałbym Państwu zacytować, ponieważ jego zdaniem taka ustawa powinna chronić wszystkich, a nie tych najgłośniejszych. W ogóle w tym udzielonym wywiadzie dostaje się praktycznie wszystkim, zarówno sądom, jak i politykom, ale przede wszystkim również samym kredytobiorcom. Między innymi polityk wskazuje, że kredyty we frankach szwajcarskich stały się rozwiązaniem problemu mieszkaniowego w Polsce i jak ich traktowanie przez sądy i decydentów po kryzysie finansowym stworzyło precedens, który blokuje system sądownictwa i zagraża stabilności całego systemu finansowego. Jego zdaniem przygotowany projekt ustawy nie naprawi wymiaru sprawiedliwości, a jeszcze uwypukli jego bolączki i spowoduje jeszcze większą polaryzację wśród społeczeństwa. Jednak bliższa analiza pokazuje, że projekt nie realizuje żadnego z tych celów. Wręcz przeciwnie, grozi on instytucjonalizacją niepewności prawnej, pogłębieniem podziałów społecznych oraz przerzuceniem kosztów ryzykownych decyzji kredytowych na państwo i podatników. Nie wiem, czy Państwo mają takie same odczucie, ale w tych słowach nie ma w ogóle mowy o bankach. Zatem to państwo i podatnicy, czyli kredytobiorcy, wychodzi na to, że to jest ich wina, że takie kredyty były udzielane. Pan Ryszard Kalisz idzie nawet dalej. Wbrew powszechnemu przekonaniu, że kredyty C H F były bezrefleksyjnie narzucane nieświadomym konsumentom, instrumenty te były w rzeczywistości wspierane i promowane przez decydentów już na początku lat dwutysięcznych. Przy okazji dostało się także innym instytucjom, w tym zakresie organom nadzorczym, a konkretnie Komisji Nadzoru Finansowego. Organy nadzorcze, w tym Komisja Nadzoru Finansowego K N F, nie tylko zezwalały na ten model kredytowy, ale wręcz go pośrednio wspierały. Kredyty frankowe nie były produktem niszowym ani nieprzejrzystym, promowano je jako dostępną alternatywę w trudnym otoczeniu finansowym. I mimo tego, że adwokat Ryszard Kalisz w całej rozciągłości kwestionuje aktualny projekt ustawy, to jednak widzi możliwość i potrzebę, żeby w sposób ustawowy rozwiązać problem kredytów frankowych. I w tym zakresie ma rewelacyjny pomysł, żeby te wadliwe klauzule zastąpić po prostu średnim kursem M B P. Abstrahując od tego, że zarówno T S U E, jak i Sąd Najwyższy całkowicie zakwestionowały możliwość zastosowania takiego rozwiązania. A jednak pan Ryszard Kalisz ma tutaj swoje uzasadnienie do wprowadzenia takiego rozwiązania. Takie rozwiązanie zapewni sprawiedliwość kredytobiorcom, zniechęci do nadmiernego ryzyka i nadużyć, a także przywróci sprawność sądownictwa. Fundusz ochronny finansowany przez wszystkie banki udzielające kredytów walutowych mógłby wspierać najbardziej potrzebujących kredytobiorców i chronić przed rzeczywistymi tragediami. A teraz, drodzy Państwo, zajmiemy się ważnym tematem dotyczącym wezwań banków do zapłaty. Dlaczego ten temat jest tak ważny? Ponieważ przede wszystkim zauważyliśmy, że w ostatnim czasie banki nie wzywają do zwrotu kapitału tylko tych kredytobiorców, którzy formalnie zdecydowali się już na drogę sądową, ale również takich, którzy już po złożonej reklamacji otrzymają wezwania od banku. Z kolei z drugiej strony pamiętajmy o tym, że te wezwania są tylko początkiem kolejnych czynności banku, bo zapewne w tej konkretnej sprawie pojawi się również pozew. I ważne jest to, w jaki sposób zareagujemy na korespondencję z banku. Biorąc pod uwagę fakt, w jaki sposób banki formułują swoje roszczenia, to możemy mówić, że część tych wezwań ma tylko charakter pozorny. Bo pamiętajmy o tym, że banki żądają zwrotu kapitału, jednocześnie uznając, że ta umowa kredytowa nadal jest ważna. Zatem z formalnego punktu widzenia takie wezwanie wydaje się być nieskuteczne, ponieważ w jaki sposób oddać bankowi kapitał w sytuacji, kiedy umowa cały czas trwa i mimo jej zakwestionowania bank pobiera od nas raty. Zresztą najlepiej podać to na przykładzie.
Bo nawet zakładając, że taki kredytobiorca, przyjmując to wezwanie, spłaciłby do banku udzielony kapitał, to zakładam, że bank i tak tych środków by nie przyjął, a przede wszystkim nie potraktowałby tego jako zamknięcia kredytu i nadal wymagał od nas spłaty rat, a gdybyśmy zaprzestali tej spłaty, to pewnie wpisałby naszą historię do B I K. Czyli podsumowując, nawet pomimo spełnienia tego żądania, nasza sytuacja nie uległaby zmianie, czyli nadal kontynuowalibyśmy nasz proces, ale jednocześnie bank wymagałby od nas dalej spłaty rat. Jak podaje jeden z prawników reprezentujący frankowiczów, w mojej ocenie wezwania banków kierowane do frankowiczów o zwrot kapitału przed zakończeniem sprawy z pozwu kredytobiorcy należy rozpatrywać w kategorii czynności pozornych. Dopóki nie zapadnie wyrok ustalający nieważność umowy kredytu, umowa pozostaje ważna i skuteczna, a bank nie ma prawa do żądania zwrotu kwoty kapitału. Ponadto takie wezwania nie są formułowane przez banki w oparciu o twierdzenie o istnieniu w umowie klauzul abuzywnych czy też nieważności umowy. Drodzy Państwo, nie ulega wątpliwości, że trochę światła na te sprawy może dać wyrok T S U E, bo przypomnijmy, że Sąd Okręgowy w Warszawie zapytał Trybunał, czy banki w takiej sytuacji mogą pozywać frankowiczów, kiedy nie zakończyło się jeszcze postępowanie główne o stwierdzenie nieważności umowy kredytu. Jednocześnie, czy od takiego wezwania mogą liczyć sobie odsetki za opóźnienie w sytuacji, kiedy kredytobiorca nie spełnia tego świadczenia. A jak wskazaliśmy wcześniej, bank nie ma do tego prawa, a i nawet frankowicz, gdyby to zrobił, to pewnie bank nie przyjąłby takiego żądania. Pomimo faktu, że te wezwania kierowane przez banki mogą mieć charakter pozorny, to nie znaczy, że trzeba je lekceważyć. Najlepiej w takiej sytuacji skierować takie pismo do swojego pełnomocnika, który oceni, co konkretnie żąda od nas bank i czy to ma charakter stanowczy, czy jakiś warunkowy. Skoro zatem bank żąda od nas kapitału, można doprecyzować, czy w takiej sytuacji zmienia swoją strategię procesową i uznaje, że jednak umowa jest nieważna. Może być to również pretekst do tego, żeby dogadać się z bankiem na rozliczenie swojego kredytu pod warunkiem, że uznaje nasze powództwo w sprawie głównej. Zatem nasza reakcja na taką korespondencję z bankiem powinna być przede wszystkim skorelowana ze strategią procesową, jaką przyjął nasz pełnomocnik w sprawie głównej, ponieważ brak czynności lub nieodpowiednie zareagowanie na takie pismo może potem finalnie skutkować negatywnymi konsekwencjami dla naszych frankowiczów, przede wszystkim w zakresie odsetek ustawowych. Drugą opcją odpowiedzi na tego rodzaju wezwanie może być złożenie oświadczenia o potrąceniu. W ramach takiej czynności uznajemy, że należy się kapitał bankowi, ale jednocześnie potrącamy jego wartość z roszczeń, które sami sprecyzowaliśmy w postępowaniu głównym. Kolejną opcją odpowiedzi na wezwanie banku może być wskazanie, że uznajemy, że ten kapitał bankowi się należy, jednocześnie nasza sytuacja nie pozwala na to, żeby spełnić to świadczenie, Ponieważ środki, które są niezbędne do spłaty kapitału, znajdują się aktualnie w posiadaniu banku. W takiej sytuacji, w której bank żąda zwrotu środków, którymi sam dysponuje, kredytobiorca może również zobowiązać bank do wypowiedzenia się, czy uznaje zawartą umowę za nieważną. A jeśli nie, to na jakiej podstawie bank wzywa kredytobiorcę do zapłaty? Takie działanie miałoby na celu co do zasady wykazanie sprzeczności i braku konsekwencji w stanowisku banku odnośnie do nieważności zawartej umowy kredytu. Podsumowując temat dotyczących wezwań banku do zapłaty, warto podkreślić, że nawet jeśli wydaje nam się z punktu logicznego, że takie wezwania nie mają sensu i są tylko pozorne, to nie zwalnia nas to z odpowiedzialności udzielenia odpowiedzi na takie wezwania, ponieważ tak jak wskazaliśmy, może to przynieść negatywne konsekwencje, zwłaszcza w zakresie odsetek ustawowych. Dlatego jeśli jesteś adresatem takiego wezwania, pamiętaj o tym, żeby skontaktować się ze swoim pełnomocnikiem. A jeśli chciałbyś wiedzieć, czy frankowicz będzie musiał czekać dłużej na rozprawę, a na wyrok nawet dziesięć lat, wystarczy, że klikniesz wyświetlony obrazek. To tyle jeśli chodzi o dzisiejszy program. Serdecznie dziękuję za kolejne spotkanie. Paweł Wójcik, Votum Finance Help.